Cześć, moi drodzy, już jest pół do dwunastej. Dzień się kończy. Jutro sobota. Umówiłem się ze znajomymi na takie omówienie planu, bo będę robił im basement i w ogóle zaczynam pracować teraz trochę dla pieniędzy. Nie? No. Widzicie? Pieniądze to jednak mają znaczenie. <laughs> Ja czasem mówię na nie papierki, nie takie nieważne rzeczy, ale to jest system, jakiego teraz używamy. W przyszłości będą inne na pewno, ale w tej chwili taki mamy. I też mamy niedoskonały polityczny system. Ludzkość się rozwija po prostu. Jesteśmy teraz w okresie przejściowym. Tak mnie się przynajmniej wydaje. Upadają ostatnie, nie oligarchie, tylko ostatnie bastiony <laughs> takiego autorytaryzmu i one upadną. To musi się tak wydarzyć, bo ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zmieni nigdy, nigdy się. <laughs> Tak jak Czesiu śpiewał. Kurde, miał rację chłop. Mimo wszystko ciężko jest żyć z tą świadomością i przeżywać to swoje życie w ten sposób, tak jakby zdając sobie sprawę, że co nastąpi. Można przewidzieć, nie? Można spekulować i będzie lepiej, nie? Niż było. Chociaż ostatnie dekady, tutaj w Ameryce przynajmniej, nie potwierdzają tej mojej teorii. <laughs> Ale to są... Trzeba patrzeć szerzej trochę. Będzie lepiej. Tylko muszą zwyciężyć te pozytywne wartości. No nie? Muszą być wdrożone, przyjęte do powszechnego użytku, że tak się wyrażę. No nie? Takie... To jest w ludziach. To jest taka chęć pomocy, że ludzie się jednoczą, jak komuś dzieje się krzywda. I to widać zresztą. Słuchajcie, no, przynajmniej ja to widzę w tych wiadomościach wszystkich. Może ja mam takie wybrane te swoje, tak lubię je oglądać. Nie?